Tak jest. Witamy Państwa w Rytmie Kultury. Kolejny gość teatralny, aktor Sebastian Pawlak. Dzień dobry, panie Sebastianie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie Sebastianie, jak się pan miewa?
Dobrze, dobrze się miewam.
To nasze pierwsze spotkanie.
Chyba nie.
Nasze pierwsze chyba.
Tak?
Tak. Tak mi się wydaje, że jednak tak. Jednak tak. Wskakujemy w repertuar TR Warszawa, który jest pana teatralnym domem od 17 lat?
Pewnie tak.
Od 2008 roku. To 17 lat minęło. Ile to spektakli? No i tak jak spojrzałam na te ostatnie produkcje, to sobie o nich też porozmawiamy, bo one są cały czas w repertuarze. No chociażby Czarodziejska Góra w minionym roku. Michał Borczuch wyreżyserował. Rodzina 2022 Justyna Sobczyk reżyserowała. Nie wiem, czy jest grana jeszcze.
Tak. Tak jest.
Też jest grana. I Mój sztandar zasikał kotek, Kroniki z Donbasu. Też pan gra.
Tak.
No i teraz najnowsza premiera, która dopiero będzie miała swój finał 28 listopada, ale Justyna Wielgus, która gościła parę dni temu, siedziała na pana miejscu, też mówiła o tej współpracy z Teatrem 21, bo tak to jest, że TR lubi współpracę z Teatrem 21, z czego się bardzo cieszę, bo rodzina jest tego właśnie dowodem.
Tak.
Jak się panu pracowało z aktorami z Teatru 21? Przypomnę, to są aktorzy z niepełnosprawnością intelektualną, osoby dorosłe z zespołem Downa.
Wspaniale. Myślę, że to była jedna z najciekawszych prac w moim życiu albo w ostatnich paru latach. Bo jakby niesamowita wyobraźnia, szczerość i taka otwartość, która no rzadko się <laughs> zdarza i ta praca jakby przenosiła się też jakby na życie prywatne, na garderobę, jakby cały czas byliśmy razem, bardzo blisko, bez barier i bez jakichś tematów tabu. Dla mnie to było niesamowite też jakby pierwszy raz nie czułem takiego stresu na scenie i to było wspaniałe, że dałem sobie takie przyzwolenie, że każdego wieczora może być inny spektakl, można coś zmieniać, można na to żywo reagować i być w tym. Jakaś no taka wolność niesamowita, miłość i radość z tego bycia razem.
Jaka jest ta rodzina, którą powołała do życia w teatrze, w TR Warszawa Justyna Sobczyk?
Jest ona wcale nie taka kolorowa, jakby się wydawało.
A szczęśliwa?
Dążąca do szczęścia, bo myślę, że to jest najważniejsze, żeby dążyć do tego szczęścia, żeby ze sobą rozmawiać i się konfrontować, bo często żyjemy w jakichś takich ramach, rytmach, wchodzimy w jakieś schematy, przestajemy widzieć pewnych rzeczy, nie słuchamy się i potem się okazuje, że coś jest nie tak, że ktoś w ogóle kompletnie jest gdzie indziej. A ta nasza rodzina, myślę, że jakby walczy o to, żeby być razem mimo wszystko. Tak, myślę, że to jest taka rodzina, która dąży do ideału.
To ładnie nazwane, rodzina dąży do ideału. Jakbyśmy tak się zastanowili, która inaczej, czy nasza rodzina dąży do <laughs> ideału? No to jest dosyć abstrakcyjne postawienie sprawy, no ale okej.
Tak, no tam też ważne było to, że myśmy się wymieniali rolami i jakby z takiego też społecznego aspektu ten spektakl jest bardzo ważny, że osoby z niepełnosprawnością w tym spektaklu były matkami,
Czyli odwrócenie ról.
ojcami, kobietami w ciąży. No, osobą z niepełnosprawnością rzadko się to zdarza albo w ogóle, a mają również te pragnienia, emocje i to było też niesamowite, jakby poruszać ten temat.
Czyli ostatnio kto to powiedział, któryś z aktorów? A, to chyba Zbigniew Zamachowski powiedział, że aktor, znaczy bycie aktorem to jest taka rzemieślnicza praca i zdarzają się takie momenty, takie perły. To mówił o ostatniej współpracy przy filmie z Bogusławem Lindą, Zabić papieża. I są te perełki właśnie, i tutaj miał na myśli tą współpracę z Lindą. Jakie są pana perełki teatralne? Bo ma pan na koncie dużo ról, dużo, dużo też nagrodzonych spektakli i zastanawiam się, co dla pana jest jakby taką perłą.
Ważnym spektaklem dla mnie był Woyzeck w reżyserii Mai Kleczewskiej, który robiliśmy razem w Kaliszu, gdyż on też był takim pierwszym spotkaniem z Mają, z takim też teatrem, do którego ja wtedy jakby tęskniłem, chciałem robić.
No i ten spektakl tak otworzył mi jakby drzwi dalej, no bo nagroda na kaliskich spotkaniach teatralnych, potem dzięki temu poszedłem na etat do Teatru Starego, ze Starego znalazłem się w TR Warszawa, moim wymarzonym teatrze wtedy i teraz również. Ale to był też taki piękny spektakl o miłości. Ja też w tym momencie poznałem moją żonę, więc to jest jakiś taki spektakl dla mnie, który budzi jakieś takie wspaniałe emocje.
Dużo się zadziało.
I dużo się zadziało i też taki spektakl właśnie, że ten Wojcek dla tej miłości, czy przez tę miłość zabija tę Marię. Też jakby wspaniałe były tam role, moi koledzy, z którymi no już teraz nie gram, z Kalisza, koledzy, którzy też niektórzy przestali być aktorami, więc to jest dla mnie jakiś taki spektakl trochę sentymentalny też. A teraz taki spektakl ważny, myślę, że jednak też ważnym spektaklem było dla mnie Onko w reżyserii Weroniki Szczawińskiej, bo jest to taki trochę duodram stand-up, gdyż Weronika jest ze mną na scenie, a ja jakby gram, tak, sama jest reżyserką, ja gram ją i również siebie i tam trochę jakby mówię o swojej karierze, w ogóle takiej drodze artystycznej, jak się doczołgałem do tego TR-u.
A sama jest reżyserką.
I to też było dla mnie jakieś ważne takie zrzucenie może trochę takiego balastu i takiego wyluzowania się a propos tej instytucji, takiego jednak u mnie często takiego trochę czołobitnego podejścia przez to, że no, ja nie dostałem się do szkoły, przeszedłem taką drogę przez różne teatry, egzamin eksternistyczny i trochę moim zdaniem miałem taki kompleks albo taką potem, jak już się tam znalazłem, to taką trochę wdzięczność i takie, że cały czas jestem, dziękuję, przepraszam, tutaj są wszyscy wspaniali, a to spowodowało jakieś takie zrzucenie tego ze mnie. Chciałem to zrobić, czułem, że i zrobiłem to.
I zrobiłem. A jak się pracowało wspólnie z autorem tekstu, czyli Piotrem Wawerem juniorem przy tym spektaklu?
Bardzo dobrze.
Znaczy to było tak, że pan, panie Sebastianie, opowiedział swoją historię, a Piotr to przetransformował dramaturgicznie i wypluł.
Tak.
<clears throat>
Zresztą również było z historią Weroniki. Ja też potem jak Piotr to już napisał, też wspólnie, nawet jeszcze z Karolem Radziszewskim czytaliśmy, słuchaliśmy tych tekstów i mówiliśmy, tu jest za bardzo literacko, tu nieraz mówicie bardziej potocznym językiem, A propos Weroniki i jej ich historii, a ja jakby też tam no, jakieś małe korekty wprowadzałem, jeśli czułem, że lepiej powiedzieć to tak lub inaczej, ale taki szkielet tego spektaklu Piotr przyniósł już na pierwszą próbę. Myśmy po prostu, ja jakby trochę narzuciłem tę moją historię w tym spektaklu, no bo to miała być historia o raku piersi Weroniki i ja miałem mówić jakby, jeśli coś osobistego od siebie, to na początku, że ja też będę mówił o jakimś moim stosunku do choroby, ale potem zacząłem oglądać różne stand-upy, przygotowywać się do tego i mówię, słuchajcie, no ja muszę mówić też o sobie. Jeżeli stand-up ma być dobry, musi być osobisty. I nagle się okazało, że ta moja droga artystyczna i to czołganie się do TR-u <laughs> super wiąże się, łączy z rakiem i z Weroniki czołganiem się do TR-u. I jakoś niesamowicie nam wyszedł taki splot, który jest jakby fascynujący i wszyscy mówią, że te obie historie są mocne i ważne i jakoś paradoksalnie się łączą.
I to <clears throat> trzeba zobaczyć w TR Warszawa. Co to za chrypka mi się przyplątała?
Jesienna może.
Jesienna chrypka. Panie Sebastianie, to teraz jeszcze wątek związany z serialami, bo w owych serialach również pan gra. To nie tylko, że TR Warszawa, ale seriale też są w pana drodze mocno obecne. W pierwszym sezonie 1670 gra pan postać Żyda. To zabawne, bo jak pan mówi o tym czołganiu, to ta postać też jest taka trochę jakby z boku, tak? On ma swoje aspiracje. On chciałby może być w innym miejscu, on jakby tęskni do pewnych rzeczy, no ale jest jak jest.
Tak, ja lubię tę postać i jest to bardzo inteligentnie i dowcipnie napisane, że taki Żyd karczmarz, który dąży, który chce być tym stereotypem <laughs> polskiego Żyda. To jest bardzo śmieszne, nie? Że on mówi, gdzie tu jest jakiś spisek, no ja mam być taki tutaj, prawda, dlaczego oni mi nie mówią?
Dlaczego oni mi nie mówią?
Może ja nie jestem prawdziwym Żydem, ale więc to jest super jakoś napisane, tak jakby odwrotnie, nie?
A jak się panu kręciło te sceny w ogóle, jeśli chodzi o pracę na planie w pierwszym sezonie 1670?
Bardzo, bardzo dobrze. Ja zresztą bardzo chciałem zagrać w tym serialu i tak trochę tam w cudzysłowie walczyłem, żeby się tak znaleźć na tym castingu, no i mi się udało, bo jakby czułem, że znając dokonania Maćka i Buchwalda i Kordiana Kądzieli, to wiedziałem, że musi z tego wyjść coś dobrego.
Maćka Buchwalda poszczypałem.
I wiadomo, są różne, różne seriale, ale zawsze i fajnie w nich grać, no bo zawsze się człowiek rozwija i zarabia, ale tutaj jakby czułem, że może to być coś więcej i no zawsze, zawsze mnie kręcą jakieś nowe rzeczy wychodzące z jakichś stereotypów. I się udało, więc bardzo się, bardzo się cieszę.
Dzisiaj Maciek Buchwald, czyli <clears throat> reżyser serialu 1670 gościu, był gościem Jarosława Gugały.
Tak, spotkaliśmy się, tak.
Tak, więc polecam Państwu odsłuchać podcast, bo myślę, że tuż przed premierą, która ma miejsce jutro, drugiego sezonu, to może być bardzo interesujące. Chociaż wiem też, że macie zakaz mówienia o tym, co dotyczy drugiego sezonu, więc nie możemy tego poruszyć wątku. Ale <clears throat> jeszcze ciekawi mnie bardzo, bo to, co my widzimy zwykle jest tak, że przy produkcjach, które mają ten ostry sznyt komediowy, jest takie wyobrażenie publiczności, że oni też się tam świetnie bawią pewnie, jak robią to. Pytanie, czy to tak działa faktycznie, że jak się robi takie zabawne sytuacje, to czy na planie też towarzyszy temu atmosfera takiego fajnego feelingu, czy jednak to jest bardzo zawodowe, rzemieślnicze, wchodzimy, każdy wie, co ma robić i tam nie ma śmichów, chichów.
No to tak, to jest zawodowe, każdy wie, co robi, jest przygotowany, skupiony na sprawie, ale właśnie tutaj to było niesamowite, że na planie była też bardzo miła i komediowo zabawna atmosfera, bo trochę to jest właśnie takie wyjście z tego stereotypu, nie? Że wesoło na planie, smutno na ekranie, że na planie musi być skupienie, muszą być nerwy, muszą być jakieś emocje, a tutaj właśnie czuję, że to jest też takie nowe pokolenie, które po prostu robi swoje, dobrze się bawi i czuje się dobrze i chce, żeby się dobrze wszyscy czuli i że nie musimy się tutaj tarzać
W błocie.
w tym przysłowiowym błocie do upadłego, żeby coś dobrze wyszło, że można to wszystko robić w miłej atmosferze. I
Czyli Maciek jako reżyser jest bardzo przyjazny. Tak, domyślam się z tego, co pan mówi.
tak jest. Tak, i w ogóle ta produkcja jest wyjątkowa, bo tam wszyscy są przyjaźni, się śmieją, że właśnie naprawdę się stworzyła jakaś taka rodzina, co jest super, no bo dosyć, że się robi coś fajnego, to jeszcze w miłej atmosferze.
Adam Czycha!
Ja już generalnie dążę do <laughs> tego, żeby pracować tylko w miłej atmosferze, bo wiem, że stres i nerwy są najgorsze dla mnie, że jakby lęk i stres potrafi totalnie paraliżować, a ja nie lubię tak pracować, mimo że lubię pracować, lubię się przygotowywać, lubię hardkorowe sytuacje, to nie o to chodzi, ale właśnie porzućmy ten mit cierpiącego artysty.
O, jak się bardzo cieszę, że pan to mówi. Porzućmy to bycie pępkiem świata, bycie aktorem, aktorką. To jest zawód jak każdy inny.
Tak, tak. Dokładnie tak.
Lekarz ratuje ludziom życie, a aktor bawi na wesoło i na smutno.
Tak, tak, tak.
Taka kolej rzeczy, prawda? No ale rzeczywistość jest taka, jaka jest i niektórzy mają takie poczucie, że są najważniejsi, bo właśnie uprawiają ten zawód.
Tak.
No, zapominając o tym, że kosmos jest naprawdę ogromny i tutaj jest masa ważniejszych spraw.
Tak. Tak.
No ale z drugiej strony faktem jest, że to też jest bardzo szczególny zawód, który daje nam te piękne emocje. To jest wyjątkowe.
Pan.
Tak, nie, no tak, ja się bardzo cieszę, że robię to, co lubię i to, co robię i że mogę właśnie jakby żyć sobie w różnych światach i pozwalać sobie na różne rzeczy, nie naprawdę, nikogo <laughs> nie raniąc.
Co robię?
Tak.
Kropka. Sebastian Pawlak, szanowni państwo, gościł dziś w Rytmie Kultury w RDC. Po 28 listopada, po najnowszej premierze w TR Warszawa Filokteja Powrót w reżyserii Justyny Wielgus spotkamy się ponownie. Porozmawiamy o tej premierze. Tak. Teraz już musimy się zatrzymać. 14 wybiła wiadomości. Beata Jewiarz, dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia jutro. Dobrego popołudnia.